Siemano, jeśli macie taką przypadłość stukającej szyby w Tracerze siedem, mimo że uchwyt mamy zamknięty, czy u góry, czy na dole, to pokażę Wam, jak sobie z, z tym naprawdę łatwo poradzić. Pierwsze co, demontujemy sobie szybkę. Dobra, szybka jest zdemontowana. Tracer nam, szybka, ta suwnica nam nadal stuka. Jest to spowodowane e, tym plastikowym tutaj sworzniem. On, on idzie sobie tak w poprzek za tą suwnicą i tam jest taki mikroluz na milimetr, a że ten plastik jest strasznie twardy, to ten dźwięk e, jest strasznie uciążliwy podczas jazdy. I już Wam pokazuję, jak sobie z tym poradzić. Zastanawiam się w ogóle, czy tylko ja mam taką przypadłość, czy ktoś z Was też jeszcze takie coś ma. A więc dobra, do roboty. E, bierzemy tę trytkę, dosyć długą, taką, nie wiem, trzydzieści centymetrów na, nie wiem, pięć milimetrów. Bierzemy sobie taką silikonową, ale silikonową e, e, rurkę, tak, taki wężyk silikonowy, bo są też takie poliuretanowe i one takie twarde się robią. Ten jest bardzo na przykład taki mięciutki. I teraz tak, bierzemy siedem centymetrów, sześć i pół, siedem centymetrów takiego wężyka. E, składamy go na pół mniej więcej. I tak jak mamy złożonego na pół, musimy obciąć pod lekkim kątem tutaj te końcóweczki. Zaraz powiem Wam dlaczego. Dlatego, że one przyjdą, już Wam pokazuję. Ona przyjdzie nam tutaj. Dokładnie nam przyjdzie tutaj, ale od wewnętrznej strony za, za tą suwnicą tutaj. Dokładnie tu, w tym miejscu. O, widzicie? Tam jest taka suwnica i ona sobie chodzi. Chodzi o to, żeby za pomocą tej mm, silikonowej e, rurki, wężyka, zniwelować te uderzenia.
No dobra. A więc tak. Dobra, gdy już mamy naszą, naszego wężyka, nasz wężyk, przykładamy sobie tutaj tytyrytkę. Tak. Tymi ząbkami do środka. Zaginamy wężyk. O. Ciach. I teraz w takiej pozycji, tutaj mamy ścięte lekko te pod ukosem, wkładamy wężyk, zaraz Wam pokażę. Wkładamy go w tej pozycji. Tutaj oto w to miejsce. Teraz jedną ręką to będzie mi pewnie ciężko. I teraz tak, jedna strona musi iść z jednej strony, a druga z drugiej strony. Dobra. Dobra, widzicie, tutaj mam wsadzony. Teraz mi tutaj te dwie tytyrytki wyszły tutaj. Muszę je po prostu złapać. Ściągnąć się do dołu. O! Widzicie? Tutaj były po to te wycięcia, że jak zrobimy e, szybkę sobie w dół, o, to nie będzie po prostu ich widać e, tutaj na tych paseczkach. Bo tak one mogą tutaj tak delikatnie wystawać, one są pod kątem. Dobra, ciach. I teraz tylko wystarczy e, spiąć to tytyrytką. Wygląda to tak. Kompletnie tego nie widać. Wężyk przeszedł tam między tą suwnicę. On się po prostu zaokrąglił tak na niej. I teraz yy, ściskam tytrytkę. Dobra. Wężyk jest ok, na swoim miejscu. Tutaj mogę go przytrzymać, bo tutaj muszę trochę pociągnąć tą tytrytkę, żeby ona mi się tutaj ładnie zawinęła. Jeszcze minimalnie. I tej tytrytki kompletnie naprawdę nie będzie widać. Oczywiście musi być czarna. Dobra. Ciach. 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 Tak jakby musiało być. O, super. Dobra, sprawdzamy. Obcinam.
No wystaje łepek, ale naprawdę jak przyjdzie szybka, to praktycznie tego nie widać. Teraz zobaczymy, jak to działa. Jest opór. Słyszycie coś? Bo ja nie. Otwieram. Zamykam. Dobra, założę szybę i zobaczymy, jak to chodzi z szybą. Dobra. Dobra, szybka założona. I teraz spójrzcie. Kompletna, kompletna cisza. Tada! Teraz dolna pozycja. Od razu e, spasowana jest to. O, tu jest w ogóle sztywno. Widzicie? Jest kompletna cisza. Szybka wchodzi nawet sztywniej. O. Super. No i to tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie znać, czy wasze tracery też mają taki przypadek, bo mnie to strasznie irytowało i dochodziłem do tego chyba z dwadzieścia minut. Siema!